No pan z jakiej stacji? Pewno od paróweczek, to w drugim pokoju. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku będziemy porcjować i przygotowywać do wstępnego, jakbym to powiedział, kiełkowania. Można było użyć namaczania, ale to chyba już bym powiedział, że to będzie wstępne kiełkowanie. Ja może ściągnę maskę. Czego w masce, żeby, słuchajcie, nie kichnąć. Żeby nie kichnąć, bo jak ja kichnę, to mi się wszystko rozsypie. Nałożę sobie kaptur, żeby mi tu nie poleciały włosy. Krzysiek, ale ty nie masz włosów. No takie małe mam. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, przyszedł czas, w którym zaczniemy się już zajmować tytoniem. Na poważnie, słuchajcie, na poważnie. Yy, dzisiaj jest dwudziesty trzeci. Dobrze mówię? dwudziesty trzeci, panie redaktorze? dwudziesty trzeci. I to jest ten dzień, w którym będę ja namaczał ten, namaczał, przygotowywał do kiełkowania, bym powiedział. Jak ja to robię? W sumie bardzo w tradycyjny sposób. To, ten cały, ten cały proces, bym powiedział, on tu już jest z dziada pradziada, słuchajcie, z dziada pradziada, jeszcze mój ojciec tak robił, ojciec mojego ojca. Nie, ojciec mojego ojca już nie zajmował się tytoniem, dobrze. <clears throat> Także, od czego by tu zacząć? Zacznę od tego, że już w tym tygodniu będziemy przygotowywać namiot. Tak już wspomniałem w poprzednim odcinku. Jeżeli kiełkowanie będzie wystarczające, to posiejemy w piątek lub w sobotę. Tam mówię, jeden dzień, nie ma żadnej różnicy. Jak ja to robię? Pierwszy, nie, jak ja to robię? Dobra, jak ja to robię, to będziecie widzieć. Yy, powiem, jakie odmiany zakupiłem w tym roku. To jest H Y V dwadzieścia osiem, typowa odmiana niemiecka, zakupione w, w grupie producenckiej, do której należę, to jest grupa producencka Leżajsk. I tu zakupiłem tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich paczuszek po dwa gram. Sześć paczuszek po dwa. I drugą odmianę to jest też jakaś, yy, też zakupiona w tej grupie producenckiej, bo w sumie zawsze tu kupuję, tam kupuję. To jest Simona Sadziłem ją w chyba dwa lata temu. Też bardzo dobrze plonuje, także tak sobie pomyślałem, za już najwyższy czas zmienić po prostu nasiona, bo też nie można cały czas sugerować się jednymi nasionami. I tu zakupiłem pięć paczek. Siedem otworzyłem. I tutaj dostałem od firmy Universal. To jest tak zwane, ja to nazywam tak zwane nasiona pomocnicze. Ja to zastosuję hmm, dwa gramy tylko. W tym roku nasion wysieję jakieś dwadzieścia cztery chyba gramy, w tym dwa gramy pomocniczego.
Ile kosztują te nasiona?
Yy, teraz tak, ile nasiona kosztują? jeden gram kosztuje czterdzieści siedem pięćdziesiąt, tak?
Tak.
O, jeden gram czterdzieści siedem. Taka paczka kosztuje prawie dziewięćdziesiąt złotych. No, dobra. Jak ja to robię? Jedyny, jednym minusem tego paczkowania jest to, że jest paczkowane po dwa gramy. I ja muszę to po prostu rozsypać na dwie A. Do czego? No słuchajcie, ja pokażę wam takie coś, co wam nikt nie pokaże, bo jeszcze nikt chyba takiego czegoś nie pokazywał. Słuchajcie, ja pokazuję tradycyjny sposób, czyli tak zwana szmatka.
Wow.
Kwadrat jakiś może dziesięć na dziesięć. <clears throat> No i co? Ja to będę jakoś próbował rozsypywać, rozsypywać po połowie. No zawsze tak robię, bo myślałem, że się posiłkuję wagą, ale ona nie waży. Kurczę, ja tu ciasteczka takie małe ważyłem. On... No chyba, chyba zakupię, chyba, chyba zakupię na drugi rok takie, taka waga, która będzie mi wskazywać po gramie.
Od pięciu gram w górę.
Wtedy ja sobie yy, ładnie zważę, a tu tak będę ważył w sumie tylko na oko. Na oko, na oko to już chłop w szpitalu umarł, ale no tak to co roku robię, no i jakoś jest, słuchajcie, jakoś jest. No robię takie stożki, jak tutaj wykonam. O. Oczywiście. Mm. Raz tu. Mm. I wizualnie patrzę, który stożek jest większy. O. O. Mm. O. Strzepuję. No, o. Troszkę się to nasionka rozsypią. Nie wiem, skąd to się wzięło. Dobra. No i co? No i wiążę w takiego knotka. I w zależności ile mam odmian, prawda? To muszę mieć... Czyli teraz kichnij. Kichnij, będzie spokój, no. Właśnie przez to jest po to ta maska, żeby nie kichnąć, no. No i zwijam też mateczkę. Mm. O. Wrożek, wrożek. No słuchajcie, jak to tam umie, tak robi. Ja wiem, że niektórzy po prostu... No i tak się bawię, słuchajcie. Niektórzy powiedzieli, jak Krzysiek, bawisz się. No bawię się, bo no taki jest sposób, no tak to się kiedyś robiło.
I tak, no ja wiem, że niektórzy na przykład sieją, kupują nasiona otoczkowane, sieją w tych multipaletach, no. No ja tego w sumie tak nie robię. No ja robię w ten sposób tradycyjny, a może przy... Już jak będziemy rozsypywać ziemię, to powiem, dlaczego tak nie robię. No bo ogólnie nasiona zakupione w otoczkowane, no ja słyszałem, że są, może mają lepszy moment kiełkowania, są może lepsze. Z roku na rok, wiecie, kupuję te same nasiona. No i tak, szczerze mówiąc, mam chęć kiedyś spróbować w tych multipaletach, ale jakoś tak wiecie. To trzeba przygotować namiot, to troszkę jest bardziej pracochłonne i może przez to bazuję na tradycyjnych nasionach. I teraz tak, już mamy taki zwitek i ten zwitek łączę z następnym zwitkiem. <laughs> No, w ten sposób. Mm. Żeby mniej więcej wiedzieć, że to jest dwa gramy. O. No. No. I to mam dwa gramy. Także nawet jak, nawet jak ten, ten, ten gram nie jest równy temu gramowi, to wiadomo, że to jest dwa gramy. No i co? No i słuchajcie. I to jest taka miseczka. Kurczę, zimno. Panie doktorze, proszę mi przynieść, proszę włączyć kamerę i przynieść mi ciepłej wody. No, także ja tutaj muszę, jak to się mówi, strzepnąć, otworzyć i w miarę równo przesypać na dwie równe połówki. Chociaż raz, jednego roku, yy, to dostałem takie nasiona, dostałem nasiona po gram. Wiecie co, i już miałem wtedy, nie musiałem rozsypywać, było wiadomo, że to jest gram. No tutaj muszę się pobawić, wiecie. No i tak to jest, no tak się bawię, no. Te połówki czy są równe? Na pewno nie są równe, słuchajcie, przez to, przez to łączę ich, żeby było wiadomo, że jest to dwa gram. Wysiewam jedno koło drugiego zaraz. Yy, czyli tak, yy, na hektar idzie nasion, słuchajcie, pięć gram. pięć gram, czyli o, tak jakbym to już tego tutaj trzymał, pięć gram. Z takim dość dużym zapasem idzie pięć gram. To to dziś jest policzone, ile to jest tych nasion na sztuki, ale tutaj jest y, tych takich tradycyjnych nasion to idzie pięć gram, bo nasiona otoczkowane są już policzone w takim pudełku i też tam ileś tam tysięcy idzie.
dwadzieścia cztery tysiące na hektar?
Nie wiem, to w zależności od ile, w jakim to rozstawie sa-, sadzi, no bo to, to jest też dużo, Jak to się mówi, każdy wie mniej więcej.
Jaki ty będziesz miał rozstaw?
Ja mam rozstaw, y, mam rozstaw y, osiemdziesiąt na sześćdziesiąt i tutaj między krzaczkami to jest chyba czterdzieści pięć na cztery łapki. No, troszkę parę nasionek się wysypało, ale to słuchajcie, parę nasionek to jest pięć gram, to jest dużym zapasem. Słuchajcie, pięć gram to jest dużym zapasem. I ja na przykład mam, yy, sadzę dość gęsto, bo ja mam koło trzydzieści tysięcy, ponad trzydzieści tysięcy na hektar. Także to gdzieś niektórzy mówili jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć. Ja przeliczałem, że ja mam koło ponad trzydzieści tysięcy na hektar. Chyba że coś się mylę, no to poprawcie mnie. To wszystko w zależności, jak ktoś szeroko sadzi, no to oczywiście tych roślin będzie mniej. Ja sadzę, bym powiedział, dość gęsto. Czyli jakby tak powiedzieć, w systemie takim, bo ja w systemie pasowym, czyli osiemdziesiąt sześćdziesiąt, no ale to też można policzyć w systemie tak siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na czterdzieści pięć, o, jak to jedno. O, i patrzcie, o, także o, tutaj już mamy dwa, cztery, o, sześć gram, no, no. No i słuchajcie, no i co, jest woda jaka? Woda, ale nie święcona.
Święcona?
No gdzież święcona zwykła?
Od Behemoda.
Dobra, o, i takie na wstępne namaczanie. Oni się tu moczą. A ja jak zwykle przystępuję do kolejnego dzielenia. I tak, odmiana na przykład dwadzieścia osiem będzie zawiązana takim, nie wiem, niebieski sznureczek? Niebieski sznureczek. A odmiana Simone to będzie zawiązana czerwonym, brązowym, no jakiś takim sznureczkiem. Także staram się nie pomylić, staram się, załóżmy, jeszcze, jeszcze teraz przemyśleć, gdzie to będzie siane, czy po środku, czy po bokach. Tak, żebym chciał, żeby, żeby nie pomieszać, żeby odmiana w odmiany, tylko po prostu jeden pas jest odmiany taki i dwa pasy odmiany, a na przykład a rezerwowa będzie, będzie wysiewana w tym nowym tunelu, którego na razie pracy wstrzymaliśmy, bo, na, bo jest inna robota. A zresztą słuchajcie, u nas są przymrozki teraz i też mi troszeczkę to nie pasuje. Nie mamy ogrzewania w tunelu, także jesteśmy troszeczkę uzależnieni od, od temperatury panującej na zewnątrz. I teraz tak, niektórzy powiedzą, o Krzysiek, późno siejesz. Zgadza się. Nigdy nie negowałem tego, że późno sieję. Czasami nawet, słuchajcie, później wysiewałem, później namaczałem nasiona, bo efekt końcowy, czyli jak to się mówi, wyrośnięcie całej rośliny w tunelu, to będzie tylko zależało, słuchajcie, od pogody. I jak będzie dobra pogoda, to mi w sumie rośliny urosną szybciej. Jeżeli będzie troszkę przymrozków, my to nakrywamy te W środku nakrywamy foliami, watuliną, a czy watuflisem, czy watuliną, czy jak to nazwać, nie wiem. To każdy inaczej to nazywa. W sumie przydałoby się ogrzewanie tunelu, bo jest, wiecie, nie zawsze nie muszę palić, ale czasami y, y, przyjdą takie przymrozki, że naprawdę może cała plantacja pójść, no, przymarznąć. No ale jeszcze, jak to się mówi, już tyle lat, co już y, sadzę tytoń, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby tam przymarzło. To wiecie, no były różne sytuacje, to tam nakrywało się, jakoś tam wychodziły, no nie powiem, no. Jakoś tam zawsze było. O, tak to koniuszek do koniuszka. Także słuchajcie, ja trochę tych, tych kłębuszków narobię. No i spotkamy się. Czy chcecie, żebym podpowiadał na jakieś komentarze, co tam w ostatnim filmie były zawarte, no to, no to mi zadawajcie. No panie dyrektorze, proszę otworzyć ten twój, to się mówi, już zwitki się moczą. O, tak to wygląda. Słuchajcie, ja to dorobię do końca, bo widzę, mi tu trochę czasu schodzi. I spotkamy się, jak ja to będę wszystko wyławiał i otulał w takiej szmatce. No. Mamy już tutaj zwitki. <laughs> Witki, <laughs> witki. Dobra, słuchajcie. Patrzcie, ja to zawsze moczę w takim tym. Bo raz pamiętam, namoczyłem. No i źle namoczyłem. Słuchajcie, to musi nasiąknąć wodą. Nasiąknąć wodą. Także o. I teraz tak. Wyciągam takie sobie szmatkę. Słuchajcie, to może być byle co. No i jak to się mówi, kurczę, trochę mała. O, ja sobie może to przyłożę. No i wyciągam, słuchajcie, wyciągam. Tak wyciągam, byle jak wyciągam, no. O, wyduszam to jak kapustę. O. I rozkładam sobie tutaj po prostu tak, żeby to ja sobie później wszystko będzie. O. No, jest, leży sobie tak, tutaj jest, tu jest tak. Yy, dziesięć gram jest, yy, dziesięć gram jest Simony, dwanaście gram jest yy, yy,
H V dwadzieścia osiem.
co, dwudziestki ósemki i dwa gramy jest pomocnicze V S dwadzieścia jeden. Wszystkiego jest dwadzieścia cztery gram. Także te dwadzieścia cztery gram z powodzeniem wystarczy mi na pięć hektarów i nawet powinno zostać, jeżeli wszystko zejdzie. Jeżeli to zejdzie tak jak tu kiełkowany jest zapisane, czyli dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. No i jak to się mówi, zawijam w takiego kłębuszka. O, jedną, w drugą stronę. O, tu, tak. Takiego placka. Biorę sznureczek, owijam go.
I jak to, jak to się mówi, jak szyneczkę opasuję sobie. No, jak szynkę. Tak, jak wiecie. Wiecie, szynka to mi się kojarzy oczywiście z Wielkanocą. Wędzeniem takim, kiedyś jak się świniaka trzymało. I związuję, żeby mi się to w sumie nie rozleciało. No i tak jak kiełbaskę, szyneczkę, po prostu kładę na grzejnik. Słuchajcie, u mnie grzejniki są cały czas ciepłe. Także ja trzymam to na grzejniku. Trzymam w grzejniku, tak. Dzisiaj mamy środę, tak? Nie, wtorek. Dzisiaj jest wtorek, środa, czwartek, piątek, trzy dni. Trzy i to jeszcze ta, ta jedna noc, czyli trzy dni i cztery noce. Jakiś koło piątku sprawdzę, czy, jaka, czy coś się zaczyna dziać z tymi nasionami, bo wcześniej na pewno nie. Musi być, słuchajcie, musi być w ciepłym miejscu, musi być to na grzejniku. To można jeszcze tak zamoczyć sobie. I żeby tam, jak to się mówi, nie ciekło po grzejniku, no to jak to się mówi, wstawić na jakąś takie podstawkę, miseczkę, ale też żeby nie była mocno gruba, żeby ta temperatura po prostu przeszła przez to i to było ciepło. Można coś przykryć, to już ja mówię, każdy, każdy będzie zrobił, każdy zrobi jak uważa. No zresztą, powiem tak, plantatorzy tytoni mają swoje sposoby. Każdy, można powiedzieć, jest tyle sposobów. Jeden tam moczy, drugi nie moczy, drugi sieje suche. Różnie. Słuchajcie, to nie ma. Najważniejsze jest to, żeby było, słuchajcie, ciepło. Żeby było ciepło. Żeby od momentu już wschodu, żeby była temperatura. I oczywiście musimy, plantator jedynie dba tylko o podlewanie, a resztę robi w sumie natura. Także słuchajcie, my się spotkamy prawdopodobnie, nie wiem, czy coś będziemy nagrywać przy rozsypywaniu piasku i ziemi? Coś może nagramy. Także słuchajcie, spotkamy się niedługo. No i oczywiście spotkamy się prawdopodobnie film o sianiu będzie ukazany w niedzielę. Także co, trzymajcie się do następnego odcinka.
Tytoniowy głos w waszych domach.
Tak, i zaczynamy, zaczynamy serię tytoniowego głosu w naszych domach. A to należy wypić. Nie, żartowałem, słuchajcie. Dobra, idziemy i kładziemy to na grzejnik.